I hop.
Now it's over.
No.
No, Domasi, it has just begun.
No widzicie, co to było?
Oh, what the fuck now?
Potrzebuję, potrzebuję. O, w mordzie, że za dużo tych strażników, tutaj zaraz zginę. Aha, chwila właśnie. Widzicie, to coś, to coś, tak, o to, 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 to w tych komorach są ten, ci strażnicy. Zaraz się z nimi zmierzymy, nie bójcie się. Dobra, e, muszę najpierw zniszczyć to, żeby oni mi tego nie pobrali. E, muszę znaleźć specjalną... O, właśnie to muszę znaleźć, bo tylko tak mogę ich rozwalić. Rzucałem we mnie beczułkami, widać. Nie podoba mi się to wcale, ani wcale. Chwila, no. Niech się pojawi któryś tutaj, bo nie chcę tam łazić, no. Rzucaj. I raz, i już po tobie, dziecino. Ile można czekać, no? Oj, nie, nie, nie. Nie. Gdzie on jest? O, <laughs> w ciuciu babkę się będziemy bawić, widzę. Gdzie? Hop. No gdzie on jest? O, gdzie... Gdzie on jest? Znowu chce się ze mną bawić, no. No ale... Już? Dobra, po sprawie. No i tak trzeba ich zabijać, tylko z tej broni nam się uda. Najszybciej. Zresztą. Jak widzieliście nawet, jak używałem tutaj, tylko że z czerwonym ładunkiem, no to coś było tak, wiecie, krucho, nie? Dobra, cięcie, zaraz wracam. Ja jestem z powrotem, przepraszam, telefon był. <laughs> Dobra, i teraz jedziemy dalej z tymi głupimi strażnikami. Teraz tak, teraz trzeba to zniszczyć. A i teraz nie ma co się przyciągać. Chwilę się tylko to zniszczę, bo żeby mnie tutaj nie straszyli po nocach. I to, i to, i to! Gdzie jesteście? Chodź! Nie, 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 z tymi beczkami to przesadziłeś. Eee... Nie, nie, nie. Tylko to jest?
Mm, uciekać! Beczki, latające beczki. Yy. Aha, dobra, tutaj jesteś. No to mów, przynajmniej. Chodź tutaj do mnie, chodź, chodź, chodź. Dobra. <laughs> Zaraz i tak cię zniszczę. A, ty jeszcze też? <laughs> O, nie, nie, z tymi beczkami to nie, już nie będziemy się bawić. Chwila, teraz tylko przejdę do góry, to się z wami rozprawię, będzie chyba mi łatwiej. Chociaż nie, nie będę mógł się <laughs> ochronić przed... O nie, nie, z tym to lepiej przestań. O, siema! Aha. E, chwila, e, to. O, jednak działa też. A tylko spróbuj mi coś przyciągnąć, to normalnie cię zniszczę. Nie, to też jest dobre. Jeszcze jeden? O nie! O nie, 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 nie. Aj. No. Oj. Dobra. Prawie mu się udało. Dalej, jeszcze chwilę. No. Jeszcze żyjesz? Dziadu jeden. No. W końcu. Ledwo co, ale jakoś się udało, trzeba przyznać. E, mam full? Mam full? E, zaraz sprawdzimy, czy mam full. Miałem full. No dobra, w sumie tam się nie różni. To i teraz tak, potrzebuję zniszczyć najpierw to, co jest tutaj najbardziej, co najbardziej zagraża życiu. Chwila, właśnie. Przecież mamy to, proszę państwa. Co to jest? To jest to. To jest właśnie moja ulubiona broń. Druga od razu po tym tym. Znowu będzie kłótnia o beczki. Tylko jeszcze, żeby to zniszczyć im. Chodź! Nie, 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 nie! O, przegięliście, naprawdę. Ale to odpycha. Dalej. O, dobra, nie żyje. Jeszcze chwilę. No. Wkurzasz mnie, strażniku. O. No teraz ja bym ci współczuł trochę, bo ja jestem tutaj, wiesz. Giń. No, jeszcze ty! No pogrzało chyba do reszty.
Nie? O, udało się, fajnie. <laughs> Albo zaraz zginę. <laughs> Nie, no faktycznie chyba prędzej to zginę, zanim go, ich pokonam. Aha, teraz się zacznie już wiem co. Latające beczki. O, jeszcze nie? To dobrze. A, do czasu, do czasu. Gdzie on jest? Hop. Chodź. Dobra, po sprawie. Tylko jeszcze wezmę, wezmę, wezmę to sobie. Dobra, idziemy dalej. Ta broń jest naprawdę dobra, bo może mieć różne typy tego wszystkiego i dlatego jest taka, taka, taka pozytywnie nastawiona do przeciwnika. Nie, to znaczy negatywnie. Where do you think you are going?
Where do you think you are going?
Gdzieś to gdzieś słyszałem, pamiętacie, na początku to było. Siema, strażniku! Chwila. Czy ja zabiłem przed chwilą go? Nie. Nie rzucaj tym! Jak dziecko. O, ile można. O. A, w sumie to nie dużo. <laughs> O nie. Dobra, teraz ty. Przyszedł strażnik. I teraz użyjemy tej drugiej ulubionej broni. A nie. Oj. Gdzie on jest? Nie rzucaj tym, ja cię proszę, po dobroci. A, po co ja włączyłem w ogóle tą zapalniczkę? Chwilę. Hop. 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 Dobra, <laughs> mało zostało. Spoko. Yy, gdzie teraz? Tutaj. Już? Jeszcze nie. Dobra. A, udało się.
Impressive that you have not yet perished.
No nie ma za co, wiesz. Patrzcie teraz, to będzie niezłe.
You can send as many fucking freaks as you want! It's you I'm after!
I could command these keepers to slaughter you in an instant.
Bullshit.
Your life rests in my hands, as it has since you arrived here. But instead, I offer you their lives as a sign of my faith in you.
Patrzcie, co głupiego ona zrobi. Zabije strażników, bo wierzy, że Domasi przejdzie na stronę mrocznych.
Come to me now. Come and take the place I have prepared for you.
No dobra, no to dawaj ten portal.
All right. This is it.
No dobra. W objęciach matki. Ja nie będę tego, nie będę stopował, bo bardzo mi się podoba teraz gadanie, coraz bardziej. No zobaczcie, teraz będzie właśnie takie... Walka z bossem, tylko że z tym już konkretnym. Patrzcie, widzicie to?
Behold, what lies before you has not been seen by human eyes for thousands of years.
Mhm. No.
I await you within.
Dobra, nie ma sprawy. O, patrzcie, teraz będzie tak, że musimy tak. Lewym przyciskiem zapalamy, a prawym przyciskiem się przybliżamy. Więc tak, yy, chcę na przykład to zapalić, no to muszę podejść do tego, włączyć zapalnik. No i teraz się załączyło. I teraz musimy zrobić to z wszystkimi, które tutaj się znajdują właśnie. Hop. No właśnie, tak to się, tak to na takiej zasadzie to działa. Muszę to wszystko tu zapalić, żeby wejść do środka. Pięknie. No, udało się. No, nie udało się. <laughs> Jak widzicie, dla mnie to nie jest takie aż proste i oczywiste, ale... Hop. Ja, udało się. Dobra. Teraz jeszcze, tutaj jeszcze trochę, trochę zostało, to się nie ma co cieszyć na zapas. Aha. Tu. I tu. Dobra, i jeszcze ten na dole, tutaj ten taki cypelek. Chodź no tutaj. Czy jeszcze o czymś zapomniałem? Tak, jeszcze jest na dole tam jeden, ale na razie to nie o to, tylko... Hop. O, udało się, dobra. Gdzie teraz? Gdzie ty, gdzie ty jest, gdzie ty jesteś? Chodź, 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 chodź. Teraz tak, tak. Hop. A, jest, jest, odpaliłem, pięknie. No i teraz gotowi, Przy-, idziemy do sfery. Poczekamy chwilę. Ona sama, sama nas tam zaprosi. <laughs> Teraz będzie znowu dialog.